Finał Squid Game był dość kontrowersyjny. Niektórym bardzo spodobało się ostateczne poświęcenie Gi-huna, ale wielu innych fanów znienawidziło sposób, w jaki to wszystko się zakończyło. Dlatego dziś na Charlietales chcę przeanalizować zakończenie serialu i poprawić kilka elementów, które można było ulepszyć, by zakończenie było bardziej satysfakcjonujące. Dziś, moi przyjaciele, dziś spróbujemy naprawić finał Squid Game trzy. Gotowi? Zaczynajmy! Zacznijmy od dania głównego, zakończenie Gi-huna. Prawdą jest, że śmierć Gi-huna została świetnie zrealizowana i miała mocne przesłanie, ale mimo to wolałbym, żeby wykorzystano inne, usunięte zakończenie. Dla tych, którzy nie wiedzą, według reżysera oryginalne zakończenie polegało na tym, że Gi-hun wygrywa gry, by wrócić do córki i prowadzić szczęśliwe życie. Zasadniczo to Gi-hun miał pojechać do Stanów Zjednoczonych, a nie frontman. Dla mnie to było konieczne, żeby Gi-hun spotkał się z córką. I nie mówię tego dlatego, że chciałem szczęśliwego zakończenia i już. Mówię to dlatego, że sam serial już od pierwszego sezonu pokazywał, jak bardzo Gi-hun kochał swoją córkę. Częściowo to przez nią w ogóle wszedł do gry. W drugim sezonie pokazano, że oddalił się od niej, by ją chronić. Ale Gi-hun naprawdę ją kochał. Była nawet scena, w której do niej dzwoni, ale nie odważył się z nią porozmawiać. Biorąc to wszystko pod uwagę, najbardziej logiczne byłoby zamknięcie tego rozdziału poprzez powrót Gi-huna do córki, by odzyskać stracony czas. To byłoby bardzo satysfakcjonujące zakończenie serialu. I powtarzam, nie dlatego, że fani chcieli happy endu, tylko dlatego, że sam serial pokazał, że Gi-hun musi zamknąć ten rozdział ze swoją córką. Ten bohater na to zasłużył. To nie byłby prezent od scenarzystów. Gi-hun naprawdę walczył o swoją wolność. Zasługiwał na takie zakończenie po tylu cierpieniach. Niestety w zakończeniu Netflixa Gi-hun umiera, a jego córka nigdy nie dowiaduje się, co się z nim stało. Możemy się więc domyślać, że nigdy mu nie wybaczy, że ją zostawił. To bardzo niesprawiedliwe. Ale powiedzmy, że nie można było zostawić Gi-huna przy życiu. Powiedzmy, że chciano zachować jego ofiarę. W takim wypadku przynajmniej dałbym jego córce wiadomość od niego. Na przykład po jego śmierci dziewczynka mogłaby otrzymać list od Gi-huna. W tym liście mógłby się on wytłumaczyć i przeprosić, mówiąc, że miał bardzo ważne powody, by ją zostawić. Dzięki temu listowi i pieniądzom córka Gi-huna mogłaby przynajmniej zrozumieć swojego ojca. To byłaby inna opcja na sensowne zakończenie historii, ale zamiast tego to frontman przekazał pieniądze Gi-huna. Ta scena tylko pogorszyła sprawę, bo sugeruje, że Gi-hun nawet nie planował zostawić pieniędzy córce. Jakby całkowicie o niej zapomniał. Podsumowując, jednym z najgorszych błędów tego sezonu jest brak zamknięcia wątku Gi-huna i jego córki.
Dałem wam dwie opcje, które mogłyby zadziałać i wielu z nas zaakceptowałoby je lepiej. Przejdźmy do kolejnego dużego błędu. Zakończenie wątku policjanta i frontmana. Przez trzy lata policjant szukał wyspy, by skonfrontować się ze swoim bratem. Chciał odpowiedzi. Dlaczego odszedł? Dlaczego stał się zły? Czy da się go jeszcze odzyskać? W prawdziwym finale, jak wiemy, nie otrzymał żadnych odpowiedzi. Frontman ledwo na niego spojrzał i odszedł. To było bardzo rozczarowujące. Ja bym to zmienił, żeby przynajmniej doszło do rozmowy, do konfrontacji. To powinno się zdarzyć po poświęceniu Gihuna. Policjant zasługiwał na jakieś odpowiedzi. Co najmniej frontman powinien go przeprosić za to, że go zawiódł. Mogliśmy zobaczyć, jak frontman przeprasza za wszystkie złe rzeczy, które zrobił. To by miało dwa cele. Po pierwsze, dać coś policjantowi, a po drugie, pokazać, że frontman zrozumiał ofiarę Gihuna, że się nawrócił dzięki temu, że Gihun przywrócił mu nadzieję. Dzięki tym przeprosinom policjant mógłby żyć dalej w spokoju, wiedząc, że jego brat się zmienił. Nigdy się już nie spotkają, ale on wiedziałby, że brat porzucił zło i mógłby spokojnie zasnąć. Dodałbym też scenę z matką policjanta. Pamiętajmy, że w drugim sezonie pokazano, że żyła z żalem z powodu zniknięcia frontmana. Obwiniała się za to, dlatego dodałbym ją do sceny finałowej z dzieckiem i policjantem. Widzielibyśmy ją szczęśliwą, gdy przyjmuje dziecko i może mówi coś w stylu: mój syn żyje. To on przysłał nam to dziecko i także pieniądze. To by zamknęło jej wątek i mogłaby odejść spokojnie, wiedząc, że jej syn nie zniknął całkowicie, że żyje i o nich myśli. Kolejna sprawa. Policjant nie miał ważnego rywala w sezonie. Na początku myślałem, że jego wielkim przeciwnikiem będzie kapitan Park, ale pokonał go jednym ciosem. To było bardzo słabe. Połączyłbym wątek policjanta z wątkiem strażniczki numer jedenaście. Razem mogliby pokonać szefa strażników. Pamiętajmy, że ten facet był naprawdę silny i udało mu się podporządkować strażniczkę numer jedenaście. Dodałbym policjanta do tej sceny, by ją uratował i razem mogli stawić mu czoła. Wtedy wątek policjanta nie byłby taki pusty. Byłoby ciekawiej zobaczyć go na wyspie, walczącego z różowymi strażnikami i kapitanem. Tu chcę dodać bardzo ważny punkt. Dla mnie absolutnie konieczne było połączenie historii Gihuna z historią policjanta w finale. Już od drugiego sezonu pokazano ich sojusz. Wielu z nas bardzo to polubiło. Ale ostatecznie z tego nic nie wynikło. Policjant nigdy się nie dowiedział, co się stało z Gihunem, a Gihun nie otrzymał żadnej pomocy od policjanta. Dla mnie najbardziej epickim rozwiązaniem byłoby, gdyby Gihun chciał się poświęcić dla dziecka, ale wtedy pojawiłby się policjant, przerwał grę i go uratował. To byłoby najbardziej logiczne. I znów, nie dlatego, że chcę szczęśliwego zakończenia, tylko dlatego, że sam serial zapowiedział ich współpracę, a potem zostawił to bez żadnej puenty. Musiało być jakieś zakończenie ich sojuszu. Policjant powinien uratować Gihuna i pozwolić mu wrócić do córki. To byłby perfekcyjny finał.
Porozmawiajmy o wyeliminowanych graczach. Większość eliminacji była dobrze zrealizowana, bolesna, ale logiczna, ale kilka bym zmienił. Na przykład Deho, jak wszyscy wiemy, został wyeliminowany przez Gihuna w grze labiryntowej. Ale ta decyzja nie wydawała mi się sprawiedliwa. Deho nie był złym człowiekiem, nigdy nie zrobił niczego złego. To prawda, że zawiódł, nie przynosząc amunicji na czas, ale to dlatego, że sparaliżował go strach, nie zdradził nikogo, popełnił błąd. Dlatego nie wydawało mi się logiczne, że spotkał go taki tragiczny koniec. Dla mnie najbardziej logiczne byłoby, gdyby zginął, ale poświęcając się, by odkupić swój błąd. Zrobiłbym tak. Gihun byłby w niebieskim zespole razem z Deicho. Ale mimo to Gihun szukałby go, żeby go zlikwidować z zemsty. Zasady nie zabraniają atakowania w obrębie jednej drużyny, więc to byłoby legalne. Obaj mieliby konfrontację, ale Deicho uciekłby. Jednak po drodze Gihun natrafiłby na bardzo silnego gracza z czerwonej drużyny, na przykład numer dwieście dwa. Ten gracz zaatakowałby Gihuna i byłby bliski jego eliminacji, ale wtedy pojawiłby się Deho, by mu pomóc. Zrobiłby to, by odkupić swój błąd i przeprosić przyjaciela Jungbae, który zginął podczas buntu. Daiho zginąłby, chroniąc Gihuna. Wtedy jego koniec byłby bardziej godny, a Gihun zobaczyłby, że nawet tchórz może znaleźć odwagę pod koniec życia. To pomogłoby mu odzyskać siłę do dalszej walki. Dla mnie to byłoby bardziej logiczne. Jeśli chodzi o innych bohaterów, nie zmieniałbym wiele. Bardzo chciałbym zobaczyć zawodniczkę numer sto dwadzieścia w finale, ale jej eliminacja nie była zła. Była tragiczna, ale logiczna. Zawsze była dobrą osobą, która ryzykowała dla innych. I zginęła jak dobra osoba, pomagając przyjaciółkom. To był bolesny, ale logiczny koniec. Tak samo z zawodniczką numer dwieście dwadzieścia dwa. Zginęła jako matka, chroniąc swoje dziecko. Nie mam jej nic do zarzucenia, tylko Deho wydawał mi się postacią źle wykorzystaną. I tak właśnie zakończyłbym Squid Game. Czekam na wasze komentarze. Jeśli macie propozycje, jak powinna się skończyć ta historia, z chęcią je przeczytam. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.